Witajcie kochani w Natural Way, witajcie po raz kolejny jeszcze z Teneryfy. Och, jak mi tu dobrze, <laughs> jak ja tu odpoczywam i wspaniale się czuję i też chcę skorzystać z tego czasu, żeby nagrać takie filmy dla Ciebie, które płyną prosto z serca, które są zrobione na relaksie, na radosnej atmosferze, bo ja tak naprawdę nie prowadzę tego kanału tylko dla siebie. Mi sprawia przyjemność dzielenie się z Tobą moją wiedzą, ale prowadzę to dla Ciebie, żebyś skorzystał, skorzystała i zastosowała te wszystkie naturalne terapie, o których Ci mówię, dla swojej cery, bo w tym się specjalizuję, ale także dla zdrowia. I wiesz, jak tak tutaj jestem, to zastanawiam się też nad takimi tematami, które automatycznie dla mnie są takie, czuję je i chciałabym się podzielić takimi obserwacjami moimi. Wiesz, od 10 lat pracuję ze skórą i nie mam wykształcenia kosmetycznego, tylko nauczyłam się wszystkiego o gabinetach kosmetycznych, bo byłam dystrybutorką najpierw kosmetyków. Sama też walczyłam z ciężkimi chorobami i nauczyłam się bardzo dużo o zdrowiu i bardzo dbam o to, aby moje życie było naturalne, zdrowe i piękne każdego dnia. I kiedy jeździłam po tych gabinetach kosmetycznych i oglądałam ludzi z trudnymi problemami z cerami, uczyłam się, jak to robić. Miałam cudowną nauczycielkę, Rosjankę jeszcze kiedyś, która mieszkała w Niemczech, która mnie uczyła o różnych roślinach, z którą współpracowałam. To naprawdę też obserwowałam ludzi i widzę, jak bardzo wiele jest problemów skórnych. I jak wiele osób boi się kosmetyków dotknąć, jak wiele osób boi się spróbować czegokolwiek nowego. Być może natknęłaś się już na mój film wcześniej, ale nigdy nie odważyłabyś się na przykład czegokolwiek wziąć, czego nie spróbowałaś na przykład w testerze. Bardzo wiele osób tak ma. I teraz od wielu lat też uczestniczę w różnych targach kosmetycznych i widzę, jak ludzie reagują na kosmetyki. Boją się, bo mają bardzo dużo alergii. I bardzo dużo jest problemów ze skórą ze względu na to, że w kosmetykach jest bardzo dużo substancji też, które mogą uczulać. Ja pracuję tylko z naturalnymi kosmetykami i ten film jest po to, żeby Ci powiedzieć, być może nie jest to <laughs> dobry temat dla mnie, bo jestem osobą, która i produkuje i poleca kosmetyki, ale jestem tego pewna, że jeśli jesteś kobietą i mnie słuchasz, to zdecydowanie używasz za dużo kosmetyków. Za dużo, czyli prawdopodobnie masz na półce rzeczy, które niekoniecznie są Ci potrzebne, a zakładam też, że nie służą Ci do końca. Tak jak mówię, obserwując setki ludzi z setkami problemów na buzi, rozmawiając i zajmując się cerami problemowymi przez całe moje życie, ten mały hałas, który słyszysz, to jest moja córcia, która tutaj miesza maseczki dla Ciebie, bo też nagrywam jeszcze film o maseczkach, ale O, tu się za mną skrada, ale chcę Ci powiedzieć, że zdecydowanie używasz za dużo, za dużo kosmetyków i spróbuj przemyśleć sobie swoją pielęgnację. Ja Ci powiem teraz, co jest Ci niezbędne. Niezbędne, lepiej mieć na półce 3 dobre kosmetyki, dobrej jakości, naturalne i wyrzucić całą resztę, nie żałować tych pieniędzy, niż mieć mnóstwo rzeczy, które mają bardzo mocne zapachy, bardzo dużo substancji, które są nienaturalne i które mogą po prostu, które wydają Ci się, tobie się wydaje, że są dobre, przecież zawsze ich używałeś, ale wcale nie są. Teraz, co jest Ci niezbędne? Niezbędny Ci jest bardzo dobry produkt oczyszczający i tonik do tonizowania buzi. Jak najlepszy, naturalny i zdrowy, aby był już na etapie mycia buzi czymś, co będzie Ci pomagało. Z mojego doświadczenia wyrzuć wszystkie płyny miceralne, jakie masz, jakiekolwiek używałeś. Płyn miceralny to jest tak, jakby to była rzecz, która jest na tą chwilę, kiedy Ty na przykład podróżujesz, jesteś w samolocie, w pociągu, nie możesz umyć twarzy normalnie i wtedy mogę użyć płynu miceralnego. Normalnie używam mleczka, jeśli masz cerę tłustą mieszaną, lepiej żelu i toniku naturalnego, zdrowego i myjesz buzię wodą. Kolejna rzecz, która jest Ci potrzebna, to bardzo dobre na przykład serum, które będzie regulowało pracę Twojej skóry. Jeśli masz cerę naczyniową, to serum naczyniowe. Takie serumy, ekstrakty, czyste wyciągi z roślin masz na stronie naturalway.pl. Poczytaj, który byłby dla Ciebie najlepszy. Jeśli masz trądzik i tłustą cerę, jest cudowna bukwica. Jest mnóstwo rzeczy naturalnych odmładzających, czysty kolagen, czysty jedwab, żel hialuronowy, tam je znajdziesz. Więc taki czysta rzecz, która będzie wzmacniała Twoją skórę w przypadku na przykład kolagenu, żelu hialuronowego, albo naprawiała to, co jest do naprawienia, na przykład jak oczar wirginijski na naczynka, jest bardzo wskazana. I dobre, naturalne preparaty odmładzające możesz używać bez względu na wiek. Żel hialuronowy jest dla każdego, dla każdej osoby, która potrzebuje nawilżenia. Teraz kolejna rzecz to krem. Dobry, najlepiej naturalny i wcale nie musi być najdroższy. I tak naprawdę to wszystko. To wszystko, co jest Ci potrzebne do pielęgnacji cery na co dzień. Nie ma jakiejś rzeczy, która jest Ci wyjątkowo jeszcze potrzebna, jakiejś zmywaczy, wydziwiaczy. To jest wszystko marketing. Potem bardzo fajnie jest stosować sobie raz na jakiś czas dobrą maskę. Chyba że leczysz swoją skórę i masz problem ze skórą, to wtedy tą maskę musisz używać regularnie. Ale maskę możesz używać najprostszą, taką jak Ci proponuję na Natural Way, na zaczarowanych maseczkach, lub możesz używać maski mieszanej, takiej robionej z naturalnych rzeczy. Zawsze szukaj produktów naturalnych. Nagram Ci ten film i Ci pokażę, co jest w kosmetykach, ale to jest mnóstwo dziewczyn, które o tym mówią. Jest mnóstwo parafin, jest mnóstwo rzeczy i nie wszystkie kosmetyki, które mają napisane naturalne, są naturalne, bo niestety prawo jest bardzo mocno Nie jest do końca idealne i ludzie to wykorzystują. Sprawdź swoją toaletkę. Jestem pewna, że masz za dużo kosmetyków. Mniej kosmetyków, tym piękniejsza cera. Im mniej kosmetyków, tym mniej uczuleń. Im mniej różnorakich kosmetyków, tym mniej problemów z cerą, które później wychodzą. Najwięcej problemów, jakie widziałam u ludzi, to u tych, którzy stosowali bardzo dużo zabiegów w gabinetach kosmetycznych, różnorakich, czyli za dużo kwasów i na przykład wychodzili w nich na słońce, albo ciągle próbowali czegoś nowego. Czym więcej, tym mniej. Widziałeś kiedyś fryzjerkę w gabinecie swoim fryzjerskim? Mało która fryzjerka ma ładne włosy, dlatego że tak dużo ma okazji, żeby spróbować nowych farb i nowych rzeczy. Identycznie jest często z ludźmi, którzy próbują za dużo rzeczy i w gabinetach kosmetycznych, i w domu za dużo kosmetyków kupują. Nie daj się temu przemysłowi, dbaj o siebie naturalnie i wybieraj tylko kilka prostych kosmetyków, które Ci naprawdę służą. Życzę Ci tego. Jeśli masz jakiekolwiek pytania co do porady, jakie kosmetyki wybierać, to pisz. Będę starała się zawsze polecić to, co znam najlepsze ze swoich kosmetyków lub z jakichś innych. Ściskam Cię z tego pięknego parku i życzę Ci, abyś zawsze czuła, że Twoja skóra, Twoje ciało i Twój umysł są silne i że robisz dla siebie dużo dobrego. Buziak.